Cześć, witajcie. Z tej strony Adam z grupy Bizon and Marmurek Urbex. Dzisiaj zwiedzamy pewną willę, która zasłynęła z tego, że podobno była to willa mafii albo willa handlarza bronią. Krąży generalnie sporo legend o tym miejscu. A tymczasem pokażemy Wam, jak ten obiekt wygląda. No, tutaj mamy pierwsze oryginalnie zachowane szafy. Gdzieniegdzie jeszcze meble. Dobrze, idziemy teraz tam. Tam pomieszczenie przed nami jest Wojtek i Paweł z grupy Odkrywcy Tajemnic Urbex i Historia, towarzysze naszej dzisiejszej wyprawy. Także im nie przeszkadzamy. No, teraz to jesteśmy w kuchni. Zobaczcie, jak to wygląda. O. Tutaj zobaczcie, mamy oryginalne, zachowane w całości schody, które poprowadzą nas na pierwsze piętro tego budynku. Już jesteśmy na miejscu. O, tutaj zobaczcie, bardzo klimatyczny kominek. Może jeden z wielu, które tutaj znajdziemy. Tu mamy kolejne pomieszczenia, kolejne pokoje. Tam daleko za nami z przodu jest Michał z kanału Paranormalne Śledztwo, który nagrywa swój materiał, więc nie będziemy mu przeszkadzać. O, jesteśmy w łazience teraz. Proszę bardzo, zachowana tutaj wanna, umywalka.
Dwa kible obok siebie? Chociaż nie, może jeden tutaj sedes to jest kibel, a drugi to jest bidet do podmywania pewnych części ciała. A tu kabina prysznicowa. Tutaj kolejna kuchenka. Znacznie mniej bogato wyposażona niż ta, którą widzieliśmy na parterze, ale ze względu na swoją drewnianą obudowę też robi naprawdę wrażenie i pozytywny klimat. Teraz jesteśmy w bardzo fajnie zachowanej łazience. Zobaczcie, tutaj mamy sedes, bidet, szafka, okienko. Mamy w całości, prawie w całości zachowane umywalki, lustro. A to ja. Witam wszystkich. I wanna. Jeszcze z elementami zasłony. O, i drugie lusterko. Siema! Tu mamy fajnie zachowane pomieszczenie. Jeszcze w dodatku z kolejnym kominkiem. Dobra, powoli już schodzimy. I za chwilę będziemy zmierzać na dalszą eksplorację tego obiektu. Dobra, teraz schodzimy do piwnicy. No.
Jesteśmy. A tu sobie zeszliśmy. A, tu tradycyjnie. Dobrze, że nie rozwalony.
Tutaj na powitanie kibelek.
Tak jest. Maluch się sramy.
O, mamy saunę, szanowni państwo.
O, ja też sobie styknę fotkę. Z chęcią.
Oczywiście.
Dobra.
Nie będziemy innym osobom przeszkadzać.
Szafki.
No. Zobaczymy jeszcze to pomieszczenie. Tutaj razem z Wojtkiem. Zespół Amazing Exploration Słupsk.
To jest on nie przebieg, tak.
O, tutaj możemy za tym drewnianym ogrodzeniem. Są kaloryfery jeszcze. Ale naprawdę na ścianach bardzo ciekawie to wygląda.